Jeśli myślimy o funkcjach opuszkowych, to osobą rekomendowaną do terapii w tym zakresie jest na pewno neurologopeda. I w jaki sposób może pomóc? Przede wszystkim może ocenić, czy funkcje opuszkowe są realizowane w prawidłowy sposób. W przypadku dzieci, czy jest to zgodne z kalendarzem rozwojowym i z umiejętnościami, będzie porównywał to z umiejętnościami dzieci rozwijających się normatywnie. Jeśli, jeśli dziecko nie będzie w stanie realizować tej funkcji w sposób adekwatny do wieku, no to będzie starał się tak poprowadzić terapię, żeby wzmacniać mięśnie, czy, czy uczyć kolejnych umiejętności do osiągania kamieni milowych w zakresie rozwijania umiejętności spożywania pokarmów, czy też w zakresie mówienia. Nie możemy tutaj też mówić o jednej terapii logopedycznej, która będzie dobra dla każdego dziecka, bo to właśnie neurologopeda powinien ocenić, czy zajmujemy się mówieniem, połykaniem, gryzieniem, a może tymi wszystkimi elementami w jednym czasie. Neurologopeda jest, jest tą osobą, która przede wszystkim powinna ocenić funkcję, ale też powinna monitorować pacjenta, widzieć go, jeśli nawet określimy, że nie ma na ten moment większych nieprawidłowości, to za jakiś czas powinien z powrotem przejrzeć pacjenta jeszcze raz pod kątem wszystkich funkcji opuszkowych, żeby sprawdzić, czy nie pojawiły się jakieś nieprawidłowości. Ale też pamiętajmy o tym, że w tej chwili mamy dużą grupę pacjentów, która jest już leczona i ten naturalny przebieg został zmodyfikowany. Więc będziemy mieli też dużą grupę pacjentów, którzy będą wymagali leczenia ortodontycznego. I w tej sytuacji logopeda będzie tą osobą, która będzie wspierała pacjenta leczonego ortodontycznie, bądź też będzie przygotowywała go do tego rodzaju terapii.